Pani się tam zgłasza.
Dzień dobry. Piotr Radochański, mieszkaniec Przemyśla. Na wstępie chciałbym bardzo serdecznie przywitać pana redaktora. Dziękuję, że mam ten zaszczyt pana widzieć pierwszy raz osobiście.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu za wszystkie książki, które chyba niemal wszystkie przeczytałem. Dziękuję panu za wiele wiedzy, które dzięki panu zgromadziłem. A teraz do rzeczy. Mam dwa pytania, znaczy mam dużo pytań. Jeśli nie będzie później, to jeszcze wrócę, ale pierwsze pytanie, dam pan redaktor przedstawić jako zwolennik Konfederacji. W związku z tym, co by pan dolecił Konfederacji przy takich ruchach jak na przykład zabranie na swoje listy pani Siarkowskiej albo co gorsza pana Banasia? Bo jakbyśmy tak sięgnęli troszeczkę pamięcią wstecz, to te wyniki sondażowe były około 15 i nie wiem, czy to nie ma coś z tym wspólnego, że partia, która zarzekała się, że takich dziwnych rewolt nie będzie robiła, nagle coś takiego zrobiła. O ile w stosunku do pani Siarkowskiej jeszcze jej postawa w trakcie tej rzekomej pandemii była wyraźna i ona się temu przeciwstawiała i na pewno miała tam nieprzyjemności w PiSie z tego powodu, to tyle w innych gospodarczych, bardzo ważnych głosowaniach głosowała niestety tak, jak kazała partia. Natomiast co do pana Banasia, pan dzisiaj coś wspomniał o uwolnieniu tego ducha przedsiębiorczości w Polakach, coś, co by ruszyło nas wszystkich, to tak mi się wydaje, że ten pan akurat jest takim troszeczkę <laughs> zaprzeczeniem tego wszystkiego. I czy pan jakby miał takie rady w stosunku do Konfederacji, poleciłby pan taki ruch, czy też nie? I teraz pytanie, czy tylko mam zadać drugie pytanie, czy pan się wypowie?
Wypowiem się najpierw na to, bo potem, wie pan, ja mam dobrą pamięć, ale krótką, to zapomnę zaraz. Proszę pana, już mówiłem, że najgorsze są nieproszone rady. A tym bardziej w moim przypadku byłaby to trochę lekkomyślność, dlatego że ja ani jednej pani, ani tego pana nie znam. Więc szczerze mówiąc, nie wiem, co tam oni sobą reprezentują. Natomiast wydaje mi się, a w każdym razie chciałbym w to wierzyć, że każdy z przywódców Konfederacji jest dużym chłopczykiem i wie, co robi. Jak się okaże, że nie są dużymi chłopczykami i nie wiedzą, co robią, no to Konfederacja będzie, że tak powiem, takim meteorem, który błysnął i zgasł. No to będzie mi przykro, ale myślę, że świat się od tego nie zawali. To po prostu będziemy czekać do następnego razu. Ale mam nadzieję, że tak nie jest.
Wie pan, nie chciałbym się wypowiadać. Ja pana tego Banasia, to rozumiem, że chodzi o syna, bo tam pan Marian Banaś, to on nigdzie nie kandyduje, bo widać, że jest nieprzejednanym przeciwnikiem rządu dobrej zmiany.
Syna, tak, o syna.
No
Wcześniej jej miłośnikiem i wielbicielem.
to tak to jest, wie pan, jak ktoś się odkocha, to potem już najgorszym wrogiem się staje. Najgorzej z takimi zawiedzionymi tymi, no, kochankami, bo to wtedy to... O, bardzo dobrym przykładem jest pan Marcinkiewicz. On się chyba tyle szczęścia nie spodziewał, nawet w najśmielszych marzeniach. Także proszę się nie gniewać, ale nie będę tutaj się zagłębiał w jakieś charakterystyki.
To krótkie jeszcze takie do pana pytanie odnośnie takiej geopolitycznej, bo mówiliśmy o Ukrainie, o naszej miłości do Ukrainy.
Proszę bardzo.
Mit.
Jakiej miłości? Ja nie.
Dobrze.
Naszej trzeba panować nad zaimkami, proszę pana.
O naszej... Dobrze, to nie jestem w tym tak dobry jak pan i nie dorównuję panu, to się przyznaję. No to powiedzmy tak, w naszej historii do Ukrainy mieliśmy problemy z odbieraniem w szkołach języka polskiego i typu rzeczy, które tutaj profesor bardzo nagłaśniał, głównie w naszych stronach. Kilka lat temu mieliśmy identyczną sytuację na Litwie, gdzie polsko brzmiące nazwiska zostały zmieniane, polsko brzmiące nazwy ulic zostały zmieniane, matura chyba z polskiego została zabrana. Teraz nagle staliśmy się w ciągu ostatnich 2 tygodni w wiadomościach bardzo bliskimi znowu przyjaciółmi. Czy nie uważa pan, że to też idzie troszeczkę za daleko? Pomoc, pomoc na wypadku wojny. Na pewno musimy mieć jakiś sojusz, natomiast czy my znowu nie oddajemy czegoś za dużo, czyli tych Polaków, którzy tam mieli zdawać maturę, a dalej nie mogą w ramach jakiejś nie wiadomo jakiej Unii?
Proszę pana, dlaczego musimy? Dlaczego musimy?
No,
No, kto wydał taki rozkaz, że musimy? Tutaj panowie chyba dosyć wyraźnie powiedzieli, że powinniśmy się kierować polskim interesem państwowym. Najpierw go sformułować, a potem się nim kierować. Nic nie musimy. Jeśli cokolwiek musimy, to tylko to. Tylko to. W związku z tym, no, jeżeli tu pan profesor powiada, że nie wiadomo skąd ropę weźmiemy, a wysyłamy 50% ukraińskiego zaopatrzenia w paliwo, czy na podstawie umowy z 2 grudnia 2016 roku, która przewiduje takie rzeczy nieodpłatnie. Nieodpłatnie. Więc jeżeli to jest zgodne z polskim interesem państwowym, to ja jestem chińskim mandarynem. Otóż Polska może każdemu pomagać, kto tam nas, ale nie za darmo. Nie za darmo. To, że Ukraińcy się pozwolili Amerykanom wkręcić w maszynkę do mięsa, To my nie musimy za to płacić. Niech jak ktoś robi głupstwa, to niech sam płaci za te głupstwa. Dlaczego my mamy płacić? Nic, wie pan, błędem jest wpędzanie państwa w sytuację bezalternatywną, że my coś musimy. My coś musimy. Jakby stanął, nie wiem, Putin czy tam Józio Biden nad nami z pistoletem by nam przyłożył do głowy, no to wtedy ja bym też powiedział, no musimy rzeczywiście, bo to instynkt samozachowawczy nam podpowiada, że lepiej żyć niż nie żyć, prawda? No ale na razie nikt tak nad nami nie stoi. Nikt tak nad nami nie stoi. To jest sytuacja trochę podobna do sytuacji, ale proszę usiąść, bo wystarczy, że ja stoję. Do sytuacji Polski w 1939 roku. Jak Państwo pamiętacie, to w lipcu 1939 roku do Moskwy pojechała delegacja sztabu imperialnego brytyjskiego z marszałkiem Ironside. No i po to tam pojechała. Ona nie miała żadnych pełnomocnictw, żeby podpisać jakiś traktat, ale chodziło o wysądowanie, na jakich warunkach Stalin by przeszedł, że tak powiem, na pozycje antyniemieckie. I Stalin nie powiedział nie, tylko powiedział tak. Zwrócił uwagę Anglikom, że przecież Związek Radziecki nie ma wspólnej granicy z Niemcami. Więc w jaki sposób Armia Czerwona ma wejść w kontakt bojowy z Wehrmachtem? To niemożliwe. Gdyby, powiada Ojciec Narodów, Armia Czerwona obsadziła zachodnią granicę Polski, a to co innego, to wtedy tak, to wtedy by mogła wejść. Co to znaczy, że zażądał zapłaty z góry, żeby mu Polskę dać. I delegacja sztabu imperialnego, wracając do Londynu przez Warszawę, no nie wiem, czy poinformowała o tym polskiego ministra spraw zagranicznych, czy nie. Bo gdyby poinformowała, to jest pytanie takie. Minister Beck, w każdym razie ja na jego miejscu to bym tak zrobił, żebym natychmiast pożegnał Anglików bardzo grzecznie i bym wysłał depeszę do ambasadora Lipskiego w Berlinie, jakie są warunki niemieckie. Bo jeżeli już mamy być sprzedani, to lepiej się samemu sprzedawać, niż dawać komuś licencję na to, żeby mnie sprzedawał. Bo jak się samemu będę sprzedawał, to trochę może lepiej wynegocjuję. A ten ktoś, kto tam będzie się kierował własnym interesem, a nie moim. I proszę zwrócić uwagę, że Winston Churchill 5 lat później właśnie tak zrobił. W Jałcie przecież nas sprzedał. Sprzedał nas. Dlatego lepiej się sprzedawać samemu.
Polska stała w obliczu bardzo ciężkiej alternatywy, bardzo trudnej. Wtedy, w 1939 roku. Czy stracić część państwa, bo Niemcy, tam Hitler by zażądał Gdańska, korytarza, być może części Wielkopolski by zażądał. Czy też lepiej jest stracić całe państwo? Bo no, to alternatywa była taka. Wiadomo było, że jak Niemcy się dogadają z Sowietami, to my stracimy całe państwo. Więc w tej sytuacji wybór między mniejszym złem. Dlatego to jest rządzenie, kierowanie państwem wcale nie jest łatwe, jest trudne i czasami wymaga, tak jak to marszałek Pétain powiedział, że dla obowiązku trzeba poświęcić honor własny, nie obywateli, tylko własny. On tak zrobił. On tak zrobił. Podpisał kapitulację, stanął na czele tego rządu Vichy i nawet powiedział, dlaczego to zrobił. Żeby uratować Francję przed polonizacją. Użył tego słowa. Użył tego słowa. Przed polonizacją, czyli przed czym? Przed wydaniem narodu na pastwę okrutnych wrogów, bez żadnego środka obrony. Tak zrobił rząd polski w 1939 roku. Uciekł za granicę, a naród został wydany na łup dwóch okrutnych wrogów bez żadnego środka obrony. I to zrobił minister Józef Beck, który w maju 1939 roku deklamował w Sejmie o honorze. O honorze. No więc tak to. Dlaczego to zrobił? Dlatego, że ten rząd, który uprawiał taką tromtadrację, taką propagandę sukcesu, nie mógł sobie pozwolić na utratę Gdańska, nie mógł sobie pozwolić na utratę, bo by upadł. Ale to znowu przed obywatelami stanęła taka alternatywa. To lepiej stracić całe państwo, czy rząd lepiej stracić? Czy zmienić rząd? No i to przed takimi wyborami czasami, na szczęście nie codziennie, bo to byśmy nie wytrzymali, higiena psychiczna by nas zabiło, ale czasami państwo, obywatele świadomi stają przed takimi alternatywami. Nie daj Boże, żebyśmy my stanęli, a tu mówiłem o tym, przed jakimi alternatywami my możemy stanąć. I to jest już niedługo. Nie daj Boże, żeby to czarnowictwo się sprawdziło, ale na tym świecie pełnym złości wszystko może się zdarzyć. Dziękuję bardzo.